Dobra. Co, to pakujemy się na ten wózek. Z grabieżą.
Panie, panie.
Idź, chuderlaku, z drogi! Sam ich zdejmę. Krótkie nóżki macie. Jedzenie mi ucieka. Wiesz, on się nie przejmuje, on odpycha tego gościa na bok, co nie, ściąga kapitana z wozu, odstawia go, łapie się łapami za tą palisadę i wystawia głowę, żeby widzieć, gdzie bić.
Spokojnie, nie trzeba było, sam bym zszedł, no ale trudno. Rób pan swoje, bo szkoda moich żołnierzy.
Dobra, no to co? Jeszcze raz zaklęcie, bo nie mam nic innego dystansowego. Za to, że pada, co nie, oni są mokrzy, mam jakieś ułatwienie, żeby ich porazić?